Teraz mamy pana doktora Arkadiusza Baruta z Akademii Humanitas z prelekcją dotyczącą doktrynalno-teoretycznych uzasadnień technicznych, praktycznych przejawów Wielkiego Resetu prawa w perspektywie krajowej, unijnej i globalnej. Pan doktor mnie zaskoczył, bo ma tyle slajdów, że wystarczy co najmniej 1 na 2 minuty, więc jest prymusem dla mnie, nie będziemy musieli się pewnie skracać. Bardzo zapraszam. Proszę.
Dzień dobry Państwu. Będziemy teraz przez chwilę mówić o prawie. Wpływ Wielkiego Resetu na prawo jest niedoceniany. Jest niedoceniany w jakiejś tam części przez badaczy Wielkiego Resetu, ale przede wszystkim przez samych prawników, teoretyków prawa, filozofów prawa, a jest to niesłuszne. Proszę Państwa, prawo z Wielkim Resetem pozostaje w relacji symetrycznej. Znaczy Wielki Reset umniejsza prawo, niszczy prawo, a zarazem prawo właściwie pojęte jest przeszkodą dla Wielkiego Resetu. Prawo pojmuje tutaj prowizorycznie na potrzeby tego wystąpienia nie jako zespół tekstów, również nie jako właściwy porządek rzeczy, lecz jako instytucję, czyli praktykę społeczną o odpowiednim stopniu trwałości, rządzoną regułami, które odróżniają ją od innych praktyk, czyli regułami instytucjonalnymi. I proszę Państwa, przede wszystkim rzuca się w oczy okoliczność, że jedną z reguł, najbardziej podstawową instytucjonalną regułą prawa, no jest co? No jest przewidywalność. No, do zakazu, nakazu można się dostosować lub nie, ale trzeba podjąć świadomą decyzję. Prawda? W tym zakresie prawo jest innym rodzajem kontroli niż kształtowanie jakichś odruchów warunkowych czy doraźne ad hoc komendy. Prawda? I w tym zakresie Wielki Reset prawo niszczy. To nawet było już o tym mówione właśnie w pierwszym wystąpieniu, no jak nieprzewidywalne staje się obecnie prawo. Prawda? No nie można przewidzieć, nie można żadnych planów dokonać, nawet wśród tych, którzy chcieliby się jakoś do tego Wielkiego Resetu dostosować. No te ekologiczne, czy też nie, no niekoniecznie ekologiczne, ale wymagane przez władzę, prawda, no, rozwiązania wprowadzić. Proszę Państwa, na drugim poziomie, jeśli chodzi o drugą regułę instytucjonalną, no to zgodność działania władzy z tym, co władza rzeczywiście robi w zakresie prawa, czyli z tym, że władza rzeczywiście posługuje się prawem, czyli takim sposobem kontroli społecznej, jaką właśnie przed chwilą powiedziałem. No i tutaj znowu Wielki Reset prawo niszczy, ponieważ nie mamy już do czynienia, w coraz mniejszym stopniu w każdym razie mamy do czynienia z kierowaniem za pomocą norm ogólnych, A w coraz większym zakresie, no w takim no chaotycznym, też to już zresztą wybrzmiało, no w zespole działań faktycznych, jakichś doraźnych poleceń, sugestii, prawda, no właśnie tej takiej mgławicy, no w której tak naprawdę czysta arbitralność już się znajduje. I proszę Państwa, wreszcie trzecia, to oczywiście tych reguł instytucjonalnych jest więcej, ale to, co tu jest może najbardziej istotne w związku z wielkim resetem. Prawo jest oparte na racjonalności praktycznej. Prawda? Wielki Reset wskazuje nam rzekome konieczności. Ideologia Wielkiego Resetu, a także paradygmaty instytucjonalne Wielkiego Resetu opierają się na rzekomych koniecznościach. Prawda? No, konieczność ratowania planety, konieczność redukcji emisji dwutlenku węgla, która ma no, wyłączać wszelkie inne względy. Nieważne, czy środowisko rzeczywiście na tym zyska, czy może straci, prawda? Nieważne oczywiście względy gospodarcze, nieważne względy cywilizacyjne, tylko to ma mieć znaczenie. No zresztą no, mieliśmy też z podobnym mechanizmem do czynienia przy wprowadzaniu no, ograniczeń, bardzo daleko idących ograniczeń praw podstawowych, no, motywowanych walką z pandemią COVID-19. Proszę Państwa, prawo bez tej rozumności praktycznej istnieć nie może, a rozumność praktyczna jest sprzeczna z założeniem jakiejś konieczności, która miałaby się wyrażać w jakichś uniwersalnych regułach, dlatego że reguły uniwersalne, tak mówiąc oczywiście dość, dość, dość nieprecyzyjnie, no są charakterystyczne dla czego? Dla poznania matematycznego i dla poznania przyrodniczego. Proszę Państwa, to już uchwycił 2,5 tysiąca lat temu Arystoteles, który tą koncepcję racjonalności praktycznej wyraził, no właśnie jako fronezis, prawda? I właśnie wyraźnie wskazał, że czym innym jest rozumność rządząca działaniem, czyli właśnie między innymi prawem i polityką, tak jak wtedy ją pojmowano, a czym innym jest poznanie, no właśnie matematyczne, czy poznanie przyrodnicze. Ale proszę Państwa, drugi bardzo ważny element koncepcji fronezis to jest całościowa ocena tego, czemu fronezis ma służyć. No ma służyć dobru jakiegoś bytu, czy to człowieka, czy to społeczeństwa. I fronezis zakłada, że oceniamy ten byt, jak tutaj już Arystoteles powiedział, całościowo. Człowieka zarówno w aspekcie fizycznym, jak i psychicznym. Jak powiedział Arystoteles, no jak ktoś na przykład tylko będzie uprawiał ćwiczenia fizyczne, no to prędzej czy później no, zrobi sobie krzywdę, prawda? No podobnie z dobrem społeczeństwa, prawda? No państwo ma być nie tylko bogate, ale i no, ma się umieć bronić, a zarazem nie tylko się umieć bronić, ale również jakiś tam dobrobyt zapewniać. I to również wielki reset, ideologia, ale także praktyka Wielkiego Resetu odrzuca. Proszę Państwa, Początkiem takiego rozumienia prawa, jak się przyjmuje, jest taka teza historiozoficzna, chyba słuszna, było właśnie uświadomienie sobie tej różnicy między tą racjonalnością, która dotyczy działania spraw ludzkich, a tą racjonalnością, która dotyczy poznania przyrody. Czyli oddzielenie tego, co dotyczy nomos, czy w ogóle nomos od fizis. Prawda? No Arystoteles tutaj odwoływał się do konieczności przyrodniczej pojętej naukowo, ale pamiętajmy sobie, że konieczność przyrodnicza była przez większą część dziejów ludzkości i niestety to wraca, pojmowana mitologicznie, prawda? No, wieczny powrót, prawda? I tej konieczności miała być poddana również sfera spraw ludzkich, prawda? No obecnie ten kult Gai i tak dalej jest tego wyrazem. I proszę Państwa, jeśli popatrzymy na dzieje kultury prawnej, to zobaczymy, że to prawo najlepiej miało się wtedy, kiedy właśnie wprost przyjmowano te związki, fundacyjne związki prawa z racjonalnością praktyczną. No, klasyczny okres prawa rzymskiego, prawo wytwarzane przez praktyków, no, juriskonsultów, prawda? Prawo okresu rewolucji glosatorów w średniowieczu, czy też najlepsze okresy common law. Prawda? Proszę Państwa, i to właśnie jest istotny problem. To jest istotny problem teoretyczny przede wszystkim, ale jest to przede wszystkim też istotny problem praktyczny, prawda? Dla legislatora i dla organu władzy, które prawo stosuje. Prawda? Dla sędziego, dla urzędnika podejmującego decyzję co do wydania jakiegoś rozstrzygnięcia. Prawda? No bo teraz pokuśmy się trochę już w tej końcowej części wystąpienia, pokuśmy się o zejście z tego poziomu teoretycznego bardziej na poziom pewnej już argumentacyjny, nazwijmy to. Prawda? No bo tak, urzędnik czy legislator otrzymuje od eksperta wiedzę. Prawda? No i powiedzmy, ten ekspert powołuje się na konsensus naukowy i tak dalej. Na szczęście, jeśli chodzi o tak zwany Zielony Ład, no to już jest oczywiste, że konsensusu nie ma. Ale jeszcze parę lat temu takie twierdzenie byłoby trudniejsze do obrony. Prawda? No tak samo w okresie pandemii COVID, tak zwanej pandemii COVID-19. I proszę Państwa, on nie może poddać krytyce tej wiedzy z punktu, według kryteriów wewnętrznych, bo nie jest ani klimatologiem, ani wirusologiem, prawda? I co ma zrobić? Czy ma ślepo stosować, tak jak niestety często się dzieje, prawda? Te wskazania oczywiście poparte też nakazami jakichś tam ośrodków władzy. No nie, no nikt nie może go z tej podjęcia tej decyzji zwolnić. Jak to mówił Bocheński, no, autorytet Autorytet deontologiczny nie jest autorytetem epistemicznym, prawda? Trzeba mieć odpowiedzialność za swoje decyzje. I proszę Państwa, no co tutaj można zrobić? No, takie dwa elementy trzeba przede wszystkim wskazać. Ma uświadomić sobie znaczenie tego, że nikt nie zwolni go z obrony wartości i praw podstawowych, prawda, które ma chronić. Po drugie, chociaż nie może poddać pod wewnętrzną krytykę, czyli no nie może wystąpić jako tam wirusolog, no, klimatolog, czy obojętnie, co tam jeszcze się może i kiedyś w przyszłości pojawić jako właśnie uzasadnienie wielkiego resetu, ale może objąć podejrzeniem, w znaczeniu, no nazwijmy to freudowskim, prawda, czy marksowskim, sam proces powstawania tej wiedzy, prawda? To nie musi go doprowadzić do odrzucenia tej wiedzy, ale do postawy ostrożności. Do postawy ostrożności. Prawda? Czyli można powiedzieć w ten sposób. Pierwszym etapem byłoby, czy to, co nam jest podawane, jest w sposób oczywisty zasadne. No to oczywiście no, może ktoś w ogóle wyłączył myślenie i dla niego no, wszystko będzie oczywiście zasadne, co mówi władza. No ale powiedzmy, że ten sędzia czy legislator tego nie zrobił, prawda? No więc twierdzenia na przykład o tym, że no, emisja, powiedzmy, dwutlenku węgla doprowadzi do spalenia planety, no może nie być zasadna. Prawda? No to następnym etapem byłoby stwierdzenie, czy jest no, proponowane bardzo daleko idące naruszenie wartości czy praw podstawowych. Powiedzmy ten etap tak, jest proponowany, prawda? No mamy no, żyć, prawda, w jakichś tam nieogrzewanych mieszkaniach i tak dalej. Czy słabo ogrzewanych. Kolejny etap, no to właśnie jest to podejrzenie wobec procesu powstawania wiedzy, czyli no, związki tych, co to mówią, no, z ośrodkami finansowymi, prawda, politycznymi, ideologicznymi i tak dalej, publicznie dostępne, prawda, publicznie dostępna wiedza, prawda. Za tym etapem podejrzenia, no, powinna już iść etap decyzji, prawda. Proszę Państwa, no, to oczywiście to są tylko pewne drogowskazy, prawda, bo to ja zgodnie z koncepcją Phronesis, prawda, każdy konkretny przypadek ma być rozstrzygnięty indywidualnie. Ale co tutaj na ten ostatni drogowskaz no, należałoby ewentualnie wskazać? Proszę Państwa, zasada przezorności zastosowana do ochrony wartości i praw podstawowych. Zasada przezorności, wiadomo, no jest elementem prawa ochrony środowiska, jest tam no, Ogłaszana również w ramach Wielkiego Resetu, no mówi ona, że jeśli nie znamy dokładnie no, skutków jakiegoś oddziaływania na środowisku, no to na wszelki wypadek no zakażmy go albo przynajmniej ograniczmy. W pewnym sensie można to odnieść do ochrony praw podstawowych. Jeśli nie jesteśmy przekonani po tych wszystkich etapach, że wiedza, która jest nam podana, jest rzeczywiście prawdziwa, że głosi ją autorytet epistemiczny w pełnym tego słowa znaczeniu, to podejmijmy takie rozstrzygnięcie, które będzie to prawo podstawowe ograniczało w najmniejszym stopniu. No, odnosząc się do przykładu tak zwanej pandemii COVID-19, no, niektóre ośrodki polityczne na świecie miały taką odwagę, inne nie. Do transformacji energetycznej odnosi się to również w pełnym zakresie i w ogóle do problematyki Wielkiego Resetu. Może być to hamulec, moim zdaniem, wielkiego, wielkiego resetu, czy też wielkiego, wielkiego tutaj no, przeciążenia, czy wielkiej destrukcji. Bardzo dziękuję.